Wiesz, ile mieszkań potrzebujesz, żeby już nigdy nie martwić się o pieniądze? W tym odcinku odpowiem dokładnie na to pytanie. Przez prawie 10 lat byłem żołnierzem w jednostce specjalnej i wtedy moje życie wyglądało totalnie inaczej. Dyscyplina, rutyna, meldunki, rozkazy i mimo że nauczyło mnie to mega dużo odpowiedzialności, wytrwałości, działania powiedzmy pod presją cały czas, to jednak gdzieś w środku czułem, że chcę czegoś innego. Potem po wojsku pracowałem jako ochroniarz dla austriackich i amerykańskich VIP-ów. Dla wielu ludzi pewnie byłaby powiedzmy gdzieś tam fajna, stabilna robota, prestiż, spokój, dobra pensja, ale ja wtedy znowu zaczynałem się zastanawiać, czy to jest naprawdę to, co chcę robić do emerytury. I właśnie wtedy to zaczęło tak we mnie powiedzmy pracować. Miałem to uczucie, że chcę czegoś więcej niż ten cały etat. Chciałem po prostu wolności. Nie chodziło mi o jakieś powiedzmy luksusy na pokaz, tylko wolności, żeby żyć po swojemu, jechać gdzie chcę, kiedy chcę i też robić co ja chcę. Tylko że szybko się też powiedzmy przekonałem, że ta wolność nie spada też gdzieś z nieba i też, że ta wolność trochę kosztuje i to całkiem konkretnie, nie tylko pieniędzy, ale też właśnie odwagi i jasności, czego jak tak naprawdę chcę i większość ludzi właśnie zatrzymuje się dokładnie tutaj, w tym miejscu, bo mają gdzieś tam jakieś marzenia, ale nigdy nie siadają i nie liczą po prostu, ile to wszystko właściwie by kosztowało. Ja właśnie w roku 2021 zrobiłem to pierwszy raz na poważnie i to był też moment, w którym zacząłem brać też ten biznes na poważnie. Wziąłem kartkę i długopis i rozpisałem sobie swoje wymarzone życie i nagle zamiast marzeń miałem po prostu też gdzieś tam powiedzmy konkretną liczbę. To był taki wtedy dla mnie moment, co mi oczy też otworzył, bo było to na kartce 55 tysięcy złotych miesięcznie. Tyle potrzebowałem, żeby mieć dokładnie takie życie, jakie sobie wyobraziłem. Także miałem wtedy auto 5 tysięcy złotych, mieszkanie i wszystkie stałe koszty 20 tysięcy złotych. Podróże napisałem sobie 5 razy w roku, średnio 10 tysięcy złotych miesięcznie. Styl życia i przyjemności były kolejne 10 tysięcy złotych i inwestycje i jakieś tam oszczędności napisałem sobie też 10 tysięcy złotych. Tyle bez przesady, bez udawania, po prostu życie na luzie, w którym nie muszę codziennie patrzeć na ceny i się zastanawiać, czy to może się opłaca.
I to był dla mnie moment, gdzie po prostu też, jak już przedtem mówiłem, mi oczy otworzyło, bo jak masz liczbę, to masz też kierunek. Nie latasz gdzieś tam powiedzmy w jakichś chmurach, tylko możesz zacząć działać, bo od tego momentu pytanie nie brzmi już, czy się uda to, tylko pytanie brzmi, ile mieszkań potrzebuję, żeby właśnie to życie sfinansować. I wiem, że dla wielu 55 tysięcy złotych brzmi jak kosmos i dla mnie też wtedy to było dużo, ale chciałem po prostu więcej, bo miałem dosyć tego, że się muszę gdzieś tam ograniczać, kombinować, szukać jakiejś oszczędności na siłę. A najgorsze, co możesz zrobić, to planować swoje życie, mi się wydaje, na minimum, bo wtedy nigdy nie zbudujesz systemu, który naprawdę cię niesie, który daje ci wolność i spokój. Dlatego teraz mam jedną prośbę. Pomyśl, jakby wyglądało twoje życie, gdybyś nie musiał nikomu się tłumaczyć. Wyobraź sobie swój idealny teraz dzień. Na przykład, gdzie byś był teraz? Może to jest, nie wiem, na plaży, może w górach. Wyobraź sobie, co byś też rano robił. Czy to jest sport, czy pracujesz może nad twoim biznesem, spędzasz czas z dzieciakami. Zrób sobie po prostu sam teraz obraz w głowie, jak twój wymarzony dzień by wyglądał. A teraz policz to wszystko. Nie na oko, tylko na serio. Ile miesięcznie potrzebujesz, żeby właśnie tak żyć, jak sobie teraz to wymyśliłeś. Bo to jest właśnie, powiem Ci, taki moment, w którym marzenie zamienia się właśnie w konkretny plan. I jak masz teraz konkretną liczbę, to teraz wystarczy policzyć, ile mieszkań potrzebujesz, żeby właśnie pokryć to życie. I tu Ci pokażę prosty teraz przykład z naszych mieszkań. Przychód z jednego z naszych mieszkań mamy 12 500 zł. Koszty za wynajem takiego mieszkania i media to 4000 zł. Sprzątanie, pranie wychodzi 1200 zł. Prowizja 1800 zł. Zysk z tego wszystkiego mamy jakieś 5500 zł miesięcznie. Czyli jeśli potrzebujesz na przykład 20 tysięcy złotych na Twoje życie, to potrzebujesz 4 mieszkania. Jeśli doliczysz podatki, to powiedzmy wychodzi tam jakieś 6 mieszkań, żeby mieć tą kwotę. I to jest wszystko, żadnych cudów. Nie musisz mieć setki apartamentów, nie musisz być milionerem, potrzebujesz 6 konkretnych decyzji. Masz wtedy, powiedzmy, wolność finansową i też system, który naprawdę działa. 20 tysięcy złotych netto co miesiąc i nie dlatego, że miałeś, powiedzmy, szczęście, tylko dlatego, że miałeś plan i go zrealizowałeś. Ok.
To teraz, jak to teraz konkretnie zrobić? Pierwszy krok to jest zacznij. Jedno mieszkanie, najlepiej na podnajem albo w modelu co-hostingu. Nie musisz nic kupować, nie potrzebujesz kredytu. Wystarczy po prostu, że ustawisz to tak, żeby dawało Ci minimum 4000 zł na czysto. Drugi krok to jest reinwestuj i ogarnij system. Jak masz pierwsze zyski, nie wydawaj, wrzucaj je w kolejne jednostki, w kolejne mieszkania, a przy okazji automatyzuj wszystko, co się da, tak jak na przykład sprzątanie, wiadomości, księgowość i tak dalej. Dzięki temu nie siedzisz w tym po uszy, tylko budujesz coś, co działa i też ma system. Trzeci krok, skalowanie. Jak masz system, możesz iść szerzej, łapiesz kolejne dobre oferty, może z partnerem, może na finansowanie jakieś zewnętrzne i tworzysz po prostu firmę, która działa nawet jak jesteś na wakacjach. I właśnie o to chodzi. Nie o to, żeby harować 24/7, tylko o to, żeby mieć życie, które naprawdę jest Twoje. Wyobraź sobie, że za powiedzmy, nie wiem, 2 lata logujesz się na konto i widzisz tam Twoją wymarzoną wypłatę. Nie dlatego, że miałeś szczęście, tylko dlatego, że miałeś plan i krok po kroku go też zrealizowałeś. Tak to wygląda, nie mniej, nie więcej, a jeśli chcesz, żebyśmy zbudowali ten system razem, to po prostu skontaktuj się z nami. Możesz wejść na naszą stronkę biznesprohost.pl i zapisać się na bezpłatną rozmowę. Pozdrawiam i wszystkiego dobrego.